Cześć, z tej strony Darek Aksamit z Fundacji Marsz dla Nauki. Pokażę Wam serię eksperymentów związanych z dwutlenkiem węgla, która niestety okaże się dosyć smutna, ale zaczniemy od czegoś miłego, kolorowego. Przygotowałem dla Was wodę wapienną, czyli roztwór wodorowęglanu wapnia. Jest to bardzo silnie zasadowa substancja, która jest wykorzystywana w laboratoriach do wykrywania dwutlenku węgla. Skąd wezmę dwutlenek węgla? Oczywiście z mojego własnego oddechu. Przyjrzyjcie się dobrze, co się będzie działo z naszą wodą wapienną, gdy będę wprowadzał do niej dwutlenek węgla. Widoczne zmętnienie wody wapiennej to efekt reakcji chemicznej wodorowęglanu wapnia z dwutlenkiem węgla, w efekcie czego powstaje nierozpuszczalny w wodzie węglan wapnia, który tworzy zawiesinę. Ok, w ten sposób wiemy, że w wydychanym powietrzu jest dwutlenek węgla. Myślę, że nie było to bardzo zaskakujące, ale widzicie, jak można tego dowieść. Ale teraz zastanowimy się, co się dzieje z pH, czyli z kwasowością lub zasadowością roztworu, jeśli dodajemy do niego dwutlenek węgla. W tym celu przygotowałem roztwór wskaźnika, jakim jest czerwień krezolowa. Będzie on zmieniał swój kolor w zależności od pH roztworu. W roztworze silnie zasadowym będzie przybierał on intensywny fioletowy kolor. Natomiast w zwykłej wodzie będzie miał właśnie taki kolor czerwony. Możemy jeszcze dodać, żeby efekt był wyraźniejszy. Ponownie skorzystam z wężyka, aby wprowadzić do tego roztworu dwutlenek węgla. W wodzie rozpuszczam teraz dwutlenek węgla.
Widzicie, jak zmienił się kolor naszego wskaźnika? Co to oznacza? Że dwutlenek węgla rozpuszczony w wodzie doprowadza do jej zakwaszenia. Co z tego? Możecie wykonać prosty eksperyment w domu z innym kwasem, z kwasem octowym. Jeśli wlejecie ocet do jajka, które jest zbudowane z węglanu wapnia, zobaczycie, że skorupka rozpuszcza się. Teraz pomyślcie o emisjach dwutlenku węgla nie z naszej jamy ustnej, ale z naszego przemysłu, o tych miliardach ton dwutlenku węgla, które emitujemy, które są pochłaniane przez oceany, a te oceany się zakwaszają. Co się dzieje z muszelkami i organizmami, które budują swoje szkielety właśnie z węglanu wapnia? Niestety, rozpuszczają się tak jak skorupka tego jajka.